Dziś zamontujemy i pokażemy, jak działa Android Auto i CarPlay w Toyocie rav cztery. Doposażenie Toyoty w taką opcję to dla nas żadna nowość, bowiem robimy to już od dłuższego czasu. Nowością jest to, że obsługa Android Auto i CarPlay będzie tu z poziomu ekranu fabrycznego radia. Cześć, jesteśmy ekipą sklepu Hadron i doposażamy samochody od dwudziestu pięciu lat. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. To dla nas sygnał, że warto dla Was robić kolejne materiały i pokazywać Wam kolejne rozwiązania do samochodów. Tymczasem przenosimy się do Toyoty rav cztery. Najpierw prostsza część, czyli wyjęcie radia. Toyoty czy Lexusy są jak klocki Lego, więc przy pewnych podstawowych umiejętnościach każdy powinien sobie z tym poradzić. My tu mamy radio z takim numerem, jak widzicie. To jest radio Touch dwa z ekranem rezystancyjnym. Całą listę kompatybilnych aut, bo to jest rozwiązanie nie tylko dla rav cztery, znajdziecie w opisie tego filmu, jeśli klikniecie tam w link do modułu. Jeśli nie wiecie, jakie macie radio i czy nasz moduł będzie pasował, to wyślijcie nam zdjęcie całego radia wraz z numerem urządzenia. Czyli klikacie Setup, potem koła zębate, czyli generalne ustawienia, potem informacje o systemie i ważne jest dla nas to miejsce, czyli numer urządzenia i oczywiście zdjęcie całego radia. W każdym razie po wyjęciu i wypięciu radia następuje trudniejsza część, ponieważ trzeba tu zamontować nasz moduł. Moduł, jak widać, ma taśmy, które trzeba podłączyć między ekranem radia a samym radiem. Tak więc radio trzeba rozebrać i fizycznie podpiąć taśmy z modułu w radio i w wyświetlacz. Wydaje się to proste, ale to ekstremalnie precyzyjna robota i łatwo tu wyłamać zatrzaski, yy, połamać taśmę czy zerwać ścieżki. Nie zalecamy, żeby robił to ktoś yy, prywatnie. Zapraszamy na taki montaż do Warszawy. Sam moduł dokręca się od dołu radia, więc jeśli radio ma fabryczną nawigację, no to niestety trzeba z niej zrezygnować. Po podłączeniu tego na stole możemy to podłączyć w aucie i na szybko zobaczyć, jak to działa. Oczywiście w zestawie jest też wiązka przewodów, którą z jednej strony podłączasz do modułu, a z drugiej do instalacji auta. Tu wszystko pasuje kostka w kostkę, więc nie ma co się na tym skupiać.
Między fabrycznym menu a tym modułowym przełączamy się na przykład przytrzymując przycisk Car na radiu. Oczywiście telefonem łączymy się po Bluetoothie z naszym urządzeniem i już widzimy, że mamy menu, no w tym wypadku CarPlaya na radiu. Działa też dotyk i jest on bardzo responsywny, poruszanie się po menu jest bardzo płynne. Wyprowadzamy teraz mikrofon do zestawu głośno mówiącego, jaki jest w Android Auto i CarPlay, oraz do wyszukiwania głosowego w nawigacji. Sam mikrofon można bardzo estetycznie umieścić, tak żeby nie zaburzał wnętrza auta. Przed ostatecznym zamontowaniem jeszcze raz sprawdzamy, jak to działa. Tu akurat jesteśmy połączeni oczywiście bezprzewodowo z iPhone'em i widzimy interfejs CarPlay. Z Androidem, z telefonem na Androidzie, czyli z Android Auto, też będzie realizowane bezprzewodowo, jeśli masz Androida jedenastego, no i oczywiście w górę w telefonie. Warto sobie zainstalować na telefonie aplikację na przykład MyTuner Radio, tak żeby mieć wszystkie stacje radiowe pod ręką i to w jakości cyfrowej. Skoro wszystko działa, można złożyć auto i oddać klientowi. Oczywiście nic nie tracisz tu z fabrycznych rozwiązań, więc działa na przykład fabryczna kamera cofania. Jeśli nie masz takiej kamery, to można dołożyć niefabryczną kamerę i podłączyć ją pod ten moduł. Oczywiście najciekawszą opcją są tu mapy, na przykład od Google, z wygodnym wyszukiwaniem głosowym.
Hadron.
W podróży można też słuchać audiobooków lub Spotify'a czy Tidala. Całość oczywiście jest też kompatybilna z przyciskami na kierownicy.
Who is the president of Poland?
Andrzej Duda is the President of the Republic of Poland.
Oczywiście są tu też inne mapy jak Waze czy Janosik, no przynajmniej dla CarPlaya. Janosik na Android Auto pojawi się wkrótce. Do oryginału, tak jak mówiliśmy wcześniej, przechodzimy przytrzymując przycisk Car w tym wypadku. Tu widzimy interfejs Android Auto, czyli taki odpowiednik dla telefonów z Androidem. Wszystkie zasadnicze funkcje są takie same jak w CarPlayu, więc nie będziemy tego jeszcze raz pokazywać. Więcej informacji i kontakt do nas znajdziecie jak zawsze w opisie tego filmu. Tymczasem do następnego razu.